Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Zadzwoniła do mnie pani, która jest parafianką jednej z warszawskich parafii i opowiedziała mi z oburzeniem taką historię, że u nich w parafii był kilka dobrych lat ksiądz, który był wikarym. Taki był sympatyczny, miły, wszyscy go bardzo lubili, niektórzy uważali go za bardzo pobożnego. No i ten ksiądz nagle zniknął i później wypłynął jako celebrans ślubów humanistycznych, ślubów, które są udzielane wszystkim, kto tylko chce, w bardzo takiej uroczystej oprawie z wydawaniem certyfikatów, specjalizujące się w ślubach LGBT i ślubach osób jednopłciowych. No i jak mi to opowiedziała, to zacząłem to sprawdzać. Podała mi imię i nazwisko tego księdza. Sprawdziłem jego karierę w kościele, więc skończył studia teologiczne na katolickiej uczelni, był w trzech parafiach i w tych parafiach jego imię i nazwisko figuruje i publikował w tygodniku Idziemy. Znalazłem 10 jego artykułów, w tym artykuł o powołaniu kapłańskim, czym ono jest i jak je odczytać i zrealizować. No to już <laughs> zakrawa w tym momencie na kpinę. I był także, miał pod opieką w swojej diecezji poważną, dużą organizację kościelną. I tak, pierwsza rzecz, że bo tu są już w tym momencie są dwa tematy, a będzie ich więcej. Pierwsza rzecz, dlaczego nie wykreślono go, nie usunięto z tych wszystkich stron internetowych. Oczywiście na stronie internetowej diecezji, gdzie jest lista kapłanów, już go nie ma. Ale jest w tych różnych miejscach, w parafiach, w tygodniku Idziemy i no i może to być przyczyną zgorszenia, bo jak ktoś wpisze jego nazwisko, no to on wyskoczy jako celebrans ślubów jednopłciowych, humanistycznych. Udziela też znaczy prowadzi też ceremonię powitania, to jest ceremonia, w której nadaje się imię urodzonemu właśnie dziecku i nominuje się rodziców honorowych, prawda, to takie naigrywanie się z rodziców chrzestnych, znaczy naigrywanie się takie, tak jak szatan jest małpą Pana Boga, to tutaj jest takie małpowanie sakramentów. Dlaczego tego nie zrobiono? Dlaczego tego nie usunięto? Moim zdaniem to jest przyczyna, może być przyczyną wielkiego zgorszenia. Drugie, jak to się stało, że taki człowiek został kapłanem? No bo zobaczmy, no ja rozumiem, zdarza się, że kapłan po iluś latach kapłaństwa dochodzi do wniosku, chociaż to się nie powinno zdarzać, prawda? Dochodzi do wniosku, że no nie ma powołania, nie jest osobą wierzącą, znaczy nie ma powołania, powiedzmy, bo to, że nie jest osobą, no też można stracić wiarę, no ale jest jakiś honor, jakiś pamięć o tym, kim się było, kim się jest, bo kapłanem się nie przestaje być. Wielu byłych kapłanów się angażuje, no, w różne szlachetne dzieła. Zdarza się czasami, że kapłan no, spotyka gdzieś kobietę i zakochuje się, prawda? I moim dyrektorem, jak w mojej pierwszej pracy, był ksiądz, który przeniesiony został w stan świeckości przez papieża Pawła VI, jeszcze wziął ślub kościelny, no i zawsze prezentował się jako gorliwy katolik i obrońca wiary i tak dalej. I tutaj jest jakby jeszcze jeden problem naboru do seminariów duchownych. No, kiedyś było tak, że zgłaszało się wielu kandydatów do seminariów, przyjmowano część z nich. Później w trakcie studiów był odsiew. Prawda? Wielu odchodziło, no bo była ostra dyscyplina, albo po prostu mówiono im, nie masz tu czego szukać. Ja jak uczyłem w seminarium duchownym w Łodzi, to tam na pierwszym i drugim roku studiowali seminarzyści jednego z zakonów, no bo mały zakon i do seminarium, te pierwsze 2 lata w seminarium. Później mieli rok nowicjatu i ten nowicjat był taki ostry, że tam odsiew był rzędu 50-60% i później oni trafiali na ATK, do Akademii Teologii Katolickiej, gdzie ja uczyłem, i stawali się moimi studentami, prawda? Znaczy jakby wszli w tym kierunku katolickim. I jak uczyłem właśnie w Łodzi, to tam było najgorzej, tam odsiew był prawie żaden, później, znaczy odsiew przy przyjmowaniu do seminarium duchownego, później w trakcie nauki już nie usuwano nikogo. Był jeden prosty powód, to o tym decydował arcybiskup Ziółek, który wiele lat był ordynariuszem, że liczba powołań w diecezji łódzkiej była zawsze bardzo niska, to Czerwona Łódź i inne czerwone miasta w tym województwie. No i więcej księży przechodziło na emeryturę i umierało, niż przychodziło nowych. W związku z tym dbano i chuchano o każdego seminarzystę. No i później efekt był taki, że jeden z nich napisał paskudną książkę przeciwko Kościołowi pod tytułem Byłem księdzem. Inni pracowali w jakichś pismach antykatolickich. Pamiętam, że arcybiskup Ziółek dokonał takiego ruchu, nie będę tego już komentował, że w momencie, kiedy był ten słynny podział diecezji dokonany przez Jana Pawła II, że archidiecezję warszawską podzielono na dwie diecezje i jeszcze powstała diecezja łowicka, to do tej diecezji łowickiej przydzielono część, niedużą część archidiecezji łódzkiej. I archidiecezja łódzka, kuria łódzka czy arcybiskup dokonali takiego ruchu, że w tych parafiach, które z automatu odeszły do łowickiej, umieszczono wszystkich alkoholików, mających kochanki, dzieci i tak dalej, no bo to był problem wtedy duży diecezji łódzkiej ze względu na ten brak odsiewu. No i teraz jest pytanie, jak... No jeszcze pamiętam, że u Pallotynów, jak ja byłem studentem, to pierwsza rzecz, jaką robiono z tymi, którzy się zgłaszali do seminarium, to był psychologiczny test. Sprowadzali psychologów i robili psychologiczny tekst na temat skłonności homoseksualnych. No i teraz powołań jest jak na lekarstwo. W wielu diecezjach w ogóle nie ma powołań, na przykład W jednym roku, w drugim są, w trzecim nie ma, w czwartym są, albo są dwa powołania, trzy powołania, pięć powołań. No i to już jest od pewnego czasu i efekt jest taki, że no przepycha się kolanem, bo brakuje kapłanów. No i później mamy takie efekty jak z tym księdzem X, o którym opowiadam. Ale tak, więc tutaj można się obawiać, że tak jak z lekarzami, że będzie coraz gorzej z lekarzami, będzie coraz więcej kiepskich lekarzy, bo wszędzie na różnych uczelniach, łącznie z uczelnią ojca Rydzyka, pozakładano wydziały lekarskie, prawda, pierwszy raz i one są płatne, wysoko płatne, prawda, także też można podejrzewać, że tu odsiew będzie taki sobie, a znaczy raczej go nie będzie, no i że nie będzie się usuwać tych studentów, no bo to wysokie straty materialne, więc możemy mieć coraz gorszych kapłanów, ale takiej polityki nie powinno być. Prawda? Lepiej mieć dwóch prawdziwych bożych kapłanów niż 10 takich, którzy będą robić takie problemy, będą tacy jak ten ksiądz X. No i ten ksiądz X trafił do tej organizacji, instytucji, prawda, tam za ślub humanistyczny. Znaczy okazuje się, że to nie jest jedna taka firma, jest dużo takich firm, które udziela ślubów humanistycznych. Jak patrzyłem na ceny, znalazłem w jednym wypadku cenę 2700 za udzielenie takiego ślubu humanistycznego. On nic nie daje, daje certyfikat, który sobie można powiesić na ścianie, ale, no i teraz poczytajmy z tej strony. Co to jest ślub humanistyczny? Dla wielu par ślub humanistyczny to wspaniała alternatywa na zawarcie związku małżeńskiego. Jest to ceremonia całkowicie dopasowana do potrzeb, wyobrażeń i marzeń dwójki ludzi, którzy postanowili połączyć swoje dwa odrębne światy w jedną całość. Jak sama nazwa wskazuje, ślub humanistyczny skupia się na wartościach oscylujących wokół idei człowieka, jego postawy, wyznawanych wartości, empatii, współczucia. Nie ma wymiaru religijnego ani nie skupia się na wierze. Pozwala zatem na ogromną elastyczność pod względem miejsca, tematyki i oprawy artystycznej. Jakie są inne atuty ślubu humanistycznego? Przede wszystkim możliwość wybrania dowolnego terminu i miejsca, możliwość ślubowania ukochanej osobie samodzielnie przygotowaną przysięgą płynącą z serca i wspólnej historii danej pary. Podczas ceremonii młoda para może korzystać z kilku rytuałów małżeńskich, na przykład przesypywanie piasku, łączenie rąk szarfą podczas przysięgi, zapalania świecy miłości, wypuszczania lampionów. Jeśli nowożeńcy mają swoje pomysły na urozmaicenie zaślubin, to wszystko jest do zrealizowania. Ogranicza nas w końcu tylko wyobraźnia. Również pary LGBT w Polsce mają utrudnione zadanie, by formalnie się związać. W takim przypadku rekomendujemy umowę partnerską. Możemy również służyć namiarami na notariusza, który się w takich umowach specjalizuje. Nie tylko chrzest jest sposobem na wprowadzenie do rodziny nowego jej członka. Coraz częściej rodzice, którzy nie wyznają wiary katolickiej albo odeszli z kościoła, postanawiają przedstawić swoje maleństwo rodzinie i przyjaciołom. Jednym z takich sposobów jest ceremonia powitania dziecka. Głównym założeniem jest symboliczne nadanie imienia dziecku i nadanie mu tożsamości. To też wspaniały moment, aby określić założenia, jakimi będą się kierować rodzice w wychowaniu swojego dziecka, sprawdzić, co oznacza imię, które wybrali, zadeklarować w przemówieniu wartości, jakie wyznają. Zazwyczaj w ceremonii biorą udział tak zwani rodzice honorowi, którzy w przyszłości będą pełnić funkcję przewodników życiowych. No i za tymi ślubami humanistycznymi stoi w istocie Polskie Stowarzyszenie Racjonalistów, kojarzone przeze mnie z masonerią, które jest pionierem ceremonii humanistycznych w Polsce. To właśnie my, to cytuję z ich strony, przeprowadziliśmy pierwszą w Polsce ceremonię ślubu humanistycznego w 2006 roku. Natomiast w 2012 roku pierwszą ceremonię ślubu humanistycznego połączoną ze ślubem cywilnym. Od 2022 roku współtworzymy wraz z 18 innymi organizacjami Europejską Sieć Usług Humanistycznych. Organizacja ma na celu upowszechnianie wartości humanistycznych, uczynienie ceremonii humanistycznych dostępnymi dla wszystkich zainteresowanych osób. Prowadzi pracę na rzecz stworzenia w Europie zjednoczonej sieci celebrantów humanistycznych. No i właśnie ten ksiądz jest celebrantem humanistycznym, udziela ślubów, wiąże, jak ludzie chcą, wiąże im dłonie szarfą, czyli taką quasi stułą, prawda, <laughs> błogosławi. Znaczy patrząc na moralny wymiar tych wydarzeń, no to nie trzeba tego komentować, prawda, łatwo jest jednoznacznie ocenić. Natomiast jest też pytanie o to, dlaczego władze państwowe na to pozwalały za zapisu, no bo to jest ewidentnie takie stałe działanie w perspektywie kultury, w perspektywie obyczaju, godzenia w małżeństwo i to nie tylko małżeństwo kościelne, czy chrzest, godzenia w chrzest, ale również małżeństwo cywilne, bo to jest taka droga, że po co, znaczy małżeństwa cywilne też nakładają pewne obowiązki prawne na małżonków i w stosunku do dzieci, a tutaj można sobie podpisać umowę, jaką się chce, notariusz to podpieczętuje, to będzie umowa prawna, ale taka, jaką chcą, prawda, ślubuję ci na 2,5 roku. Prawda? I z obyczaju, z kultury, świadomości społecznej to jakby ruguje normalne małżeństwo. Więc pytanie, czy to nie jest antykonstytucyjne, już nie mówiąc o ślubach LGBT, ślubach par jednopłciowych. Na tej stronie, na której możemy znaleźć fotografię tego księdza i opis jego, że on jest wielkim specjalistą od udzielania ślubów, no to możemy też znaleźć zdjęcie olbrzymie prawie na całą stronę pary dwóch pań, które się namiętnie całują po udzieleniu im ślubu humanistycznego przez celebranta. Skandal, proszę Państwa, skandal. Dziękuję bardzo.